Cześć, jestem i słuchajcie, na samym początku muszę przeprosić Was za pewne przekłamanie, a może nawet i nie przekłamanie, bo wcześniej w poprzednim odcinku opowiedziałem Wam, że w momencie, kiedy poznałem tego chłopaka z Australii i wtedy, kiedy on tak naprawdę zniknął z mojego życia, to na bardzo długi okres czasu nie zdradzałem Justyny i z tego tytułu, że bardzo dużo wtedy piłem, to gdzieś tam te moje styki mózgowe się nie łączyły i do tego jeszcze gdzieś tam były epizody na wtedy z narkotykami, to czasami umykają mi takie informacje, bo jak skupiam się Wam na opowiadaniu jednej rzeczy, to czasami coś mi wyskakuje. Natomiast jeśli wrócę do czegoś, bo po każdym nagraniu odsłuchuję sam siebie i jak coś mi wraca, to będę Wam o wszystkim opowiadał, do wszystkiego będę wracał i będę mówił Wam prawdę, bo chodzi o to, żebym opowiedział Wam prawdę, żebyście poznali mnie takim, jaki naprawdę jestem, żebyście poznali i usłyszeli to, co przeszedłem, to, co przeżyłem, że tak naprawdę wszystko jest do przejścia, że tak naprawdę nic, co ludzkie, nie jest nam obce, że tak naprawdę nieważne, co w życiu zrobiliśmy, nieważne, jak na, powiedzmy, może nam się wydaje, nieważne, jak nabałaganiliśmy w swoim życiu, ile wstydu sobie przynieśliśmy, tak naprawdę wszystko można przejść i w momencie, kiedy podejmujemy decyzję, że wchodzimy na swoją drogę, na drogę serca, to w każdym momencie swojego życia możemy odzyskać szacunek dla samych siebie, że możemy sobie wybaczyć tak naprawdę wszystko i w momencie, kiedy my sobie wybaczymy wszystko i kiedy my sobie damy zgodę na to, że na tamten czas tak naprawdę inaczej nie mogło się zadziać, bo nie mieliśmy danych, nie mieliśmy informacji, to wiem, że z każdej opresji można wyjść i słuchajcie, wiem, że zawsze można się odwrócić i zawsze, zawsze, zawsze można pójść swoją prawdziwą drogą i to, co wydawało się czarne, może być naszą siłą, bo będzie dla nas rozpoznaniem, czego już nie chcemy robić i w jakie sytuacje już nie chcemy wchodzić. I to jest bardzo fajne. I teraz słuchajcie, wracając do tego, e, tak jak Wam powiedziałem, że bardzo mocno wystopowało mnie to, jeśli chodzi o zdrady z Justyną, e, to, że on, ten chłopak z Australii zniknął mi na jakiś czas z mojego życia, jak najbardziej to jest prawda. Natomiast prawdą jest też to, że jak Justyna urodziła e, pierwszego naszego syna, to po jakimś czasie poleciała na przeszło miesiąc do Polski i w tym momencie, jak ona poleciała na ten miesiąc do Polski, to słuchajcie, ja wtedy zawsze się zachowywałem jak taki przysłowiowy, zerwany pies z łańcucha.
Odpalałem wszystkie swoje możliwości i praktycznie co weekend, piątek, sobota, piątek, sobota, piątek, sobota siedziałem w Gay Village, bo wtedy jeszcze nie znałem aplikacji, nie wiedziałem, jak się tym obsługiwać, więc wszystko działo się mechanicznie. Żebym mógł kogoś spotkać, to musiałem po prostu dotrzeć z punktu A do punktu B i fizycznie kogoś spotkać. Więc na wtedy każda możliwość, w której nie było Justyny razem ze mną, każdy weekend, gdzie Justyna była gdzieś wyjechana, ja siedziałem e, wtedy w Gay Village i imprezowałem. W Manchesterze Gay Village to jest taka ulica, na której są tylko i wyłącznie puby i kluby gejowskie. I tak to się działo i to jest prawda. Ale prawdą jest też, że Justyna za często nie wyjeżdżała, nawet jakby chciała, to <laughs> wiem, że ona coś czuła i też przysłowiowo pilnowała mnie, jak przystało na prawdziwą polską żonę. Także oprócz tego, że ja znajdywałem te momenty, żeby zerwać się jak ten pies z łańcucha, to oprócz tego też miałem Justynę nad sobą, która skrzętnie obserwowała mnie jak kamera dwadzieścia cztery na dobę, e, jak tylko i wyłącznie coś miało się zadziać, to wiem, że ona to czuła. Dobra, i teraz słuchajcie, wracamy z powrotem do Australii po tych sprostowaniach. E, jak wiecie, jest ten epizod z wirusem e, H I V, dostaję te tabletki. Wracam do Manchesteru, przechodzę całe szaleństwo związane z Justyną, moje wewnętrzne szaleństwo, bo oprócz złości Justyny, to dochodziły też jej, jej łzy. I tak jak Wam mówiłem, jej łzy doprowadzały mnie totalnie do kolejnego skrajnego szaleństwa, ponieważ Justyna jest bardzo dobrą, delikatną, super wspaniałą kobietą o pięknym sercu. I ja wiedziałem, że ona płacze tylko i wyłącznie z tego tytułu, że ja kłamię i że nie miałem odwagi na to, żeby powiedzieć, kim naprawdę jestem. I nie tylko ją krzywdziłem, ale też z poziomu serca krzywdziłem siebie, a żeby to wszystko udźwignąć, to co? Bach, dzień w dzień. I na wtedy wiem, że alkohol pozwolił mi i narkotyki, że nie zwariowałem totalnie do końca, bo tyle, co ja sobie wrzucałem na bary, żeby to udźwignąć, to naprawdę było szalone. I słuchajcie, wracam do tego Manchesteru, jestem w tym Manchesterze I po każdym takim powrocie musiałem do pracy zanieść papiery, jakieś tam raporty. Eee, no i okej. I popełniłem jeden na wtedy dla mnie, dla mnie samego niewybaczalny błąd, ale go popełniłem, bo dałem te wszystkie papiery. No i jest taki moment, słuchajcie, że dzwoni do mnie szef i prosi mnie o rozmowę. I na tyle jeszcze było to dziwne, ponieważ zaprosił mnie do siebie prywatnie do domu, więc e, pierwsza moja myśl, tak żeby siebie uratować, e, bo może na poziomie podświadomym już coś czułem, natomiast pomyślałem sobie, że dostanę podwyżkę. E, I jeszcze była taka myśl, bo Justyna niejednokrotnie narzekała na te moje wyjazdy, ja też to zamonitowałem do mojego szefa, że moja żona nie jest szczęśliwa z tego tytułu, że wyjeżdżam, więc pomyślałem sobie, żeby zrekompensować to, dostanę od niego podwyżkę, dlatego chciał ze mną rozmawiać e, twarz w twarz, prywatnie u niego w domu. No i jadę sobie taki szczęśliwy, zadowolony do niego, przyjeżdżam, wchodzę do domu, natomiast on od samego początku wcale nie był, e, nie był w energii, że chciałby mi dać jakąś podwyżkę. I co się dzieje? I siada przede mną, mówi, wiesz co, mówi, wszystko fajnie, jestem bardzo zadowolony, dziękuję Ci bardzo za to, jak pracujesz, e, natomiast wiesz co, przeglądałem papiery, które mi dałeś. E, a ja mówię, no okej, przeglądałeś? Mówię, i wszystko w porządku, prawda? On mówi, no tak, wszystko w porządku, tylko już na wtedy dał mi kopię moich papierów i mówi, wiesz co, mówię, ale jeszcze oprócz tego dałeś nam te papiery. A tymi papierami, słuchajcie, były, była kopia wypisu ze szpitala, była kopia opisu całego zdarzenia. Eee, I to był kolejny moment mojego życia, gdzie po prostu myślałem, że wybuchnę, chciałem zapaść się pod ziemię i to był kolejny moment, w którym nie chciałem istnieć. Zacząłem się jąkać, nie wiedziałem, co powiedzieć, no natomiast, żeby się uratować, to powiedziałem mu, wiesz co, mówię, no to było tak, że bardzo się upiłem i tak naprawdę zacząłem od razu robić jemu zarzuty. Przecież wiesz, że nie jestem gejem, przecież wiesz, że mam żonę, przecież wiesz, że mam dzieci. Natomiast z tego tytułu, że bardzo dużo wypiłem, no to trafił mi się taki epizod, bo wiesz, ja w ogóle nie kontrolowałem, tak pijany, że ja nie wiedziałem, co robię, ale okej, trafił mi się taki epizod, stało się takie coś, jeszcze zadałem mu takie e, e, troszeczkę podchwytliwe pytania. Tobie się nigdy nie zdarzyło zrobić nic głupiego, jak byłeś na alkoholu? No nie, i on wtedy tu go troszeczkę tak e, zawahał, on mówi, no, no nie, no, no nie, no tak, no tak, no ale co z tym robimy? No to wtedy ja mu powiedziałem całą historię, że generalnie jestem zdrowy, że przyjmuję te tabletki, więc on poprosił mnie tylko i wyłącznie o to, żebym dał mu znać, bo e, tak naprawdę po sześciu miesiącach zaleceniach lekarza sprawdzania e, za pomocą pobrania krwi testu, wyniku, po sześciu miesiącach tak naprawdę dostawałem e, całkowitą pewność, czy jestem nosicielem wirusa H I V, czy nie jestem nosicielem wirusa H I V. Natomiast on mnie poprosił o to, żebym e, mu to pokazał. Było wszystko ok, tylko na wtedy to nie było powiedziane w słowach, natomiast na wtedy on nie oddał mi oryginałów, tak naprawdę pokazał mi tylko i wyłącznie kopię i na wtedy bez żadnej umowy ja zrozumiałem, że nie będę mógł za bardzo podskakiwać, ponieważ w razie co ma na mnie bardzo fajne dokumenty, z których moja żona nie będzie pocieszona. I tutaj wiedziałem, że tak naprawdę podciąłem sobie nogi, ale spójrzcie na to z innej strony. Tak jak teraz ja patrzę z tej pozycji, czy ja sobie podciąłem na wtedy nogi? Tak naprawdę dołożyłem sobie kolejny potężny bagaż do, do dźwigania. Dołożyłem sobie kolejne potężne obciążenie, które tak naprawdę zaczynało powoli przekraczać moje możliwości na wtedy, bo to już zaczęło przekraczać moje możliwości. Natomiast jeszcze sobie z tym radziłem, bo czasami, żebyśmy coś naprawdę zmienili, i to było u mnie się tak działo, żebym ja mógł coś zmienić z tego tytułu, że miałem bardzo mocną i silną energię kombinacyjną, tą energię kłamstwa i fałszu, to żebym mógł właśnie mieć to odbicie, które w pewnym momencie mojego życia nastąpiło, musiałem ja sam siebie doprowadzić do totalnego upadku. Nie zawsze się tak musi dziać, aczkolwiek niejednokrotnie tak się dzieje. I to był taki kolejny etap mojego życia, który już zaczął przechylać ten wektor, e, wektor kłamstwa, który już zaczął iść w dół. Już e, te momenty były bardzo, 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 te momenty, te fakty były bardzo, bardzo trudne do udźwignięcia. No i wychodząc od mojego szefa, po tej informacji, że tak naprawdę ma na mnie haczyk i nie powinienem podskakiwać, wtedy też zrozumiałem, że nie powinienem przychodzić po żadną podwyżkę. Także jeśli chodzi o ten wachlarz moich atutów na wtedy, które miałem, to on całkowicie się zamknął i tutaj teraz każdy ruch leżał po stronie mojego szefa. Także ja przestałem istnieć w tej relacji z tytułu znowu kłamstwa, z tytułu e, nieprawdy, jaką w sobie nosiłem. To mi zamykało drogę do tego, kim jestem, co potrafię, do mojego tak naprawdę fajnego wnętrza, bo każde kłamstwo doprowadzało do mojego upadku, ale tak samo powoli zaczynało się dziać, że to doprowadzało do tego, że byłem bliżej rozwiązania, że byłem bliżej dotknięcia swojego serca naprawdę i to było fajne. Ale na wtedy, na wtedy wyszedłem z tego domu od niego z kolejnym potężnym szaleństwem, bo musiałem wrócić do Justyny. Musiałem zbudować kolejne kłamstwa, kolejne iluzje, kolejne potężne obciążenia, które we mnie były, spowodowały, że jeśli chodzi o, jeśli chodzi o alkohol, to znowu zacząłem pić więcej. Ja za każdym razem, po każdym kłamstwie, po każdym kolejnym bagażu, który sobie dokładałem, wchodziłem głębiej w uzależnienie i to, słuchajcie, to naprawdę nie było byle co, bo piłem bardzo dużo i cieszę się, że, e, że nic mi się nie działo, jeśli, cho- jeśli chodzi o moje zdrowie, ale to też Wam opowiem w kolejnym odcinku. A na dzisiaj skończę i dziękuję Wam za kolejny czas i do, do zobaczenia znowu za chwilę. Pa!